Zaczęłam luty z przytubem, powiem wam. Właśnie dostałam diagnozę, że mam czarniaka. No w ogóle nie, nie przychodzi mi to przez ustawę. Znaczy, nie przyjmuję tej wiadomości. No i co tam, kochani? Jesteśmy na planie wielkiej kampanii. Efekty... O, jak ja pięknie siedzę, nie no. Wujek Staszek, gdzie jest moje piwo? Efekty już niebawem, także mm, będzie moc. Oh yes. Do dadu. No kochani, ja już jestem po pracy. Szykuję się na mm, wyjazd do Gdańska. Jutro występuję o 20.30 i o 21.30. Mam wspaniały duet z Piotrem Cogowskim, także nie mogę się doczekać. Myślę, że ta piosenka też Was bardzo zaskoczy. A póki co chciałam wyrazić swoje naprawdę zażenowanie, jak można w obliczu tej całej sytuacji, że nie nadążam po prostu blokować ludzi, robić sobie promocję swojego opalania natryskowego, swoich firm opalania natryskowego i szerować mój filmik, żeby ludzie przychodzili opalać się natryskowo do różnych tam osób. Naprawdę, żenada. Sorry, wprowadziłam wszystkich w błąd. Jutro jest transmisja na żywo tego samego koncertu Wolności z Kobietą z Poznania, czyli mnie tam nie będzie, więc są tr trzy inne miasta, które są nagrywane równolegle i będą transmitowane w lipcu, więc dam Wam znać, kiedy będzie transmisja. Jest też mnóstwo pytań dotyczących jak rozpoznać yy, pierwszych czy tam znamie y, czy jest y, groźne czy nie jest groźne. Ja nie chciałabym absolutnie, żebyście się sugerowali y, moimi obserwacjami, tylko żebyście badali absolutnie wszystkie raz w roku. Bo ja na przykład mój, który się zmieniał i zaczął mi y, podejrzanie wyglądać. Zbadałam parę lat temu. Właśnie dokładnie ten, który był y, czerniakiem złośliwym. I wtedy absolutnie nic na to nie wskazywało, a się najwidoczniej uzłośliwił. Więc nie patrzcie na to, który wygląda według was. Bo to przecież nie o to chodzi. Tylko, żebyście mieli spokój i spali spokojnie. Badajcie wszystkie. Najgorsze jest to, że. Najgorsze jest to, że potrafią też być na dziąśle, we włosach, gdzieś w na, narządach intymnych. Także pora na to, żebyśmy robili bardzo y, taki solidny przegląd y, całego ciała y, i umieli o siebie bardzo zadbać. Nie odkładajcie też tych rzeczy na za tydzień, za miesiąc czy na dwa. Każdy tydzień może wam robić głębszy naciek, a to za tym idzie bardzo poważne mm, konsekwencje w postaci przerzutów. I tak naprawdę chciałabym, żeby moje dzisiejsze nagranie już dzisiaj zmobilizowało was do zapisania się do dermatologa, który ma odpowiedni sprzęt i sprawdzi wam dokładnie ten każdy pieprzyk. I wycinajcie każdy który wydaje Wam się podejrzany, i wysyłajcie do. Znaczy nie wy, tylko oczywiście specjalista. Do specjalistów, do laboratoriów, którzy sprawdzali, będą to sprawdzać pod kątem onkologicznym. No i buziaki. trzymajcie się ciepło i dziękuję za wszystkie dobre słowa. Jeszcze chciałam Wam powiedzieć, że jest tylu chorych, jeżeli chodzi o nowotwory skóry. Ten też ten szpital, w którym ja się leczyłam, pęka w szwach. Pękam. I ja na swoją diagnostykę, akurat miałam dużo szczęścia, bo ten pierwszy wycinek czekałam niecały miesiąc i to było bardzo szybko. Na pozostałe dużo dłużej, bo jest naprawdę ogromna kolejka oczekujących, więc nie chcę nikogo straszyć, ale mam nadzieję, że ta moja historia będzie jednak przestrogą i no, nie będziecie odlegać w czasie niektórych rzeczy. I chciałam Wam jeszcze polecić podcast mojego. Brata z innej mamy, serdecznego przyjaciela Dagi. Niedługo będzie miał swoje 5 minut, bo od września startuje jego wielki reality show. A to jeden chyba z pierwszych jego podcastów, więc kibicujcie mu tam w komentarzach. I proszę o to link. Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.